Robotnik budowlany, ubrany w znoszone i brudne ciuchy, wszedł do luksusowego hotelu, przyciągając kpiące spojrzenia otaczających go ludzi. Nie wiedzieli, kim naprawdę był. To było pracowite popołudnie w centrum pracy, z tłumem ludzi szukających możliwości. Wśród nich stał młody mężczyzna w wieku zaledwie dwudziestu lat, wyróżniający się desperacką potrzebą pracy. Jego matka, pani Miller, była poważnie chora, walczyła z nieuleczalnym rakiem. Tylko Bóg wiedział, ile czasu jej zostało. Josh desperacko pragnął pocieszyć matkę w jej ostatnich dniach. Jednak zadanie to nie było łatwe, biorąc pod uwagę jego wykształcenie, które nie wykraczało poza szkołę podstawową, a jego doświadczenie ograniczało się do prac budowlanych. W przeszłości z łatwością znajdował drobne prace, ale niestety w ciągu ostatniego roku dotknęła go seria nieszczęść. Kobieta w urzędzie pracy spojrzała na niego z mieszaniną politowania i profesjonalizmu. Nie mamy obecnie żadnych ofert pracy odpowiadających twoim kwalifikacjom. Wspomniała, że staje się to coraz większym wyzwaniem, szczególnie dla tych, którzy ukończyli gimnazjum. Dla ciebie z wykształceniem podstawowym jest to jeszcze bardziej skomplikowane. Ale zapewniam cię, że jeśli coś się pojawi, skontaktujemy się z tobą. Te słowa zaważyły na sercu Josha, pogrążając go jeszcze bardziej w rozpaczy. Wiedział jednak, że musi pozostać silny dla swojej matki, która wróciła do domu obciążona smutkiem. Miał nadzieję podzielić się dobrymi wieściami z panną Miller, ale nie miał nic do zaoferowania. Pomimo swojej słabości, przygotowała dla niego ciasto. Kochanie, tak długo to trwało, powiedziała słabym głosem. Niestety, nie mam pieniędzy na jedzenie, ale udało mi się pożyczyć trochę składników od sąsiada i upiekłam dla ciebie to ciasto. Jak poszło w urzędzie pracy? Zapytał, czując ściskanie w gardle. Spuścił głowę i odpowiedział, nic nie dostałem, mamo. Pani Miller, z uśmiechem, który ukrywał jej ból, próbowała go pocieszyć. Nie martw się, synu. Wciąż mam swoją emeryturę. Wiem, że to niewiele, ale przez jakiś czas damy sobie radę. Pomimo bólu, starała się ukryć swoje cierpienie, aby nie musiał znosić go razem z nią. Jednak Josh, będąc bystrym młodym mężczyzną, wyczuł, że jest coś, czego mu nie mówi, co jeszcze bardziej utrudniło mu życie. Chciał być głównym wsparciem dla rodziny, zapewniając wygodne życie swojej matce, a nie odwrotnie, zwłaszcza biorąc pod uwagę wyzwania, przed którymi stali. Widząc zdruzgotanego syna z czerwonymi oczami i powstrzymując łzy, pani Miller powiedziała, tak mi przykro, kochanie.
Mogłeś mieć życie godne króla, ale niestety nie mogłam ci tego zapewnić. Mam nadzieję, że pewnego dnia mi wybaczysz. Powinnam być lepszą matką i dać ci świat, ale nie mogłam. Josh, przepełniony miłością i zrozumieniem, odpowiedział, największym darem, jaki może mieć syn, jest wspaniała matka, taka jak ty. Nie obwiniaj się, jestem najszczęśliwszym synem na świecie. Próbowała go pocieszyć, mówiąc, wiedz, że gdziekolwiek jestem, będę nad tobą czuwać. Pomimo wytrwałego poszukiwania pracy przez Josha, wydawało się, że wszystkie drzwi są dla niego zamknięte. Niestety, dwa miesiące po tej intymnej i emocjonalnej rozmowie, jego matka zmarła. Teraz sam, bez ojca ani żadnego innego członka rodziny, musiał samodzielnie poruszać się po biurokracji pogrzebowej. Panna Miller znalazła wieczny odpoczynek na publicznym cmentarzu, miejscu spokoju po życiu pełnym zmagań dla Josha. Jednak podróż była daleka od zakończenia. Josh utrzymywał się z emerytury matki, a teraz, pod jej nieobecność, musiał radzić sobie sam, będąc bezrobotnym. Sytuacja stała się krytyczna, gdy zalegał z czynszem, a właściciel postawił mu ultimatum: zapłać w ciągu dwóch tygodni lub zostań eksmitowany. W desperacji podjął tymczasową pracę jako robotnik budowlany, ale wynagrodzenie nie wystarczyło na pokrycie zaległego czynszu. Dręczył go strach przed wylądowaniem na ulicy. Rozesłał swoje C V do każdej firmy w mieście, jaką pamiętał. Ale nie otrzymał żadnej odpowiedzi. W końcu nadszedł dzień, w którym miał udać się na miejsce pracy. Josh, ubrany w swoje stare ubrania, nieco zniszczone i z małymi łzami, nie mógł sobie pozwolić na poczucie wstydu. Nie zwracał uwagi na swój wygląd, gdy szedł do pracy na budowie. Jego myśli były skupione na tym, jak zdobyć pieniądze, aby uniknąć eksmisji, która miała nastąpić za cztery dni. Dzisiejsza praca polegała na szybkim remoncie, naprawie ściany domu, a pracowało więcej osób, co oznaczało, że skończą wcześniej. Kiedy nadeszła pora lunchu, Josh postanowił nie jeść siedząc na ziemi, zdeterminowany, aby zaoszczędzić każdy grosz, który tam zarobi. Dzień dobry, powiedział kobiecy głos na drugiej linii. Dzwonimy, ponieważ otrzymaliśmy twoje C V i chcielibyśmy przeprowadzić z tobą rozmowę kwalifikacyjną. Jego radość była ogromna, ale był pewien szczegół. Chcieli, aby przyszedł na rozmowę za dwie godziny. Natychmiast się zgodził, nie pytając nawet o nazwę firmy.
Josh podzielił się tą wiadomością ze swoimi kolegami, którzy zgodzili się go zastąpić, aby mógł wyjść wcześniej na rozmowę. Na szczęście miejsce rozmowy znajdowało się w pobliżu. Jednak pośpiech sprawił, że nie zwrócił uwagi na swój wygląd. Jego ubrania robocze były nie tylko stare, ale także brudne z determinacji. Gdy dotarł na miejsce rozmowy kwalifikacyjnej, spotkał się z nieoczekiwanym scenariuszem – luksusowym hotelem nad morzem. Było to jedno z tych miejsc, które mijał wcześniej, które witało celebrytów i piłkarzy i było znane jako jedno z najbardziej luksusowych w kraju. Nigdy nie wysyłałem tu C V. Zastanawiał się, jak go znaleźli, czując się zdezorientowany i skrępowany swoim wyglądem. Josh wierzył, że to może być okazja, na którą czekał. Biorąc głęboki oddech, wszedł do hotelu, przygotowany na konfrontację z tym, co go czekało. Josh szybko przypomniał sobie o biurze pośrednictwa pracy. Zastanawiał się, czy udostępnili mu swoje dane kontaktowe. Ale nadal nie miało to sensu. Stojąc przy wejściu do eleganckiego hotelu, poczuł się zdenerwowany swoim zniszczonym ubraniem. Nie miał innego wyjścia, jak zebrać się na odwagę i wejść do środka. Wszystko zdawało się błyszczeć, przypominając sceny z filmu. Podłoga była nieskazitelnie czysta. Gdy zobaczył swoje odbicie, zauważył, że ludzie wokół niego byli nienagannie ubrani, mężczyźni w eleganckich garniturach i kobiety w sukienkach, które wyglądały jak prosto z pokazu mody. Gdy Josh dotarł do recepcji, ochroniarz, znacznie większy od niego, położył mu ciężką dłoń na ramieniu i powiedział: myślę, że jesteś w złym miejscu. Jestem tu na rozmowę kwalifikacyjną, odpowiedział Josh, czując się nieco nieswojo. Strażnik uśmiechnął się i zauważył: nie sądzę, żeby to było właściwe miejsce. Nie zatrudniamy ludzi, którzy tak wyglądają. Josh zaniemówił, szukając pomocy, ale znalazł tylko obojętne, poważne twarze wokół siebie. W dużej i zatłoczonej recepcji wszyscy patrzyli na niego z pogardą. Słyszał nawet szepty o jego brudnych ubraniach, zapachu cementu i piasku oraz o tym, jak przeszkadza im jego obecność. Z pochyloną głową Josh chciał po prostu zniknąć. Strażnik zacisnął uścisk na jego ramieniu, gotowy go wyprowadzić, mówiąc: chodźmy szybko, bo już przeszkadzasz gościom. Gdy byli już prawie przy wyjściu, drogę zagrodziła im elegancko ubrana kobieta. Jej obecność zdawała się natychmiast uspokajać atmosferę. Widziałam wszystko, co się wydarzyło. Nawet nie sprawdziłeś w recepcji. Czy ten młody człowiek był umówiony, powiedziała, jej głos był stanowczy, ale uprzejmy.
Ależ proszę pani, strażnik próbował bronić swojego zachowania. Kobieta przerwała mu spojrzeniem, a on zrozumiał swój błąd. Przepraszam, zaraz sprawdzę. Proszę tu zaczekać, powiedział strażnik, po czym szybko się oddalił. Kobieta odwróciła się do Josha z uspokajającym uśmiechem. Witam. Mam na imię Alison. Alison, bizneswoman z innego miasta, zawsze zatrzymywała się w tym hotelu, gdy była tu przejazdem. Wciąż nieco oszołomiony, Josh podzielił się z Alison swoją sytuacją związaną z poszukiwaniem pracy przez jego matkę i tym, co wydarzyło się tego dnia. Alison słuchała uważnie, a w jej spojrzeniu widać było szczere współczucie. To nie musiało być łatwe, powiedziała, gdy skończył. Jesteś naprawdę silnym mężczyzną. Empatia w jej głosie była wyczuwalna i przez chwilę Josh poczuł, że ciężar ostatnich kilku tygodni nieco spadł. Josh zarumienił się na komplement Alison i zanim zdążył odpowiedzieć, strażnik przybył z inną kobietą. Rozumiem. Poznałeś już Alison, jednego z naszych szanownych gości, powiedziała kobieta z gracją. Nazywam się Elizabeth. To ja zaprosiłam cię na rozmowę kwalifikacyjną. Przepraszam za zachowanie naszego ochroniarza. Zostanie za to upomniany. Ochroniarz obok niej wyglądał na zdenerwowanego i bladego. Alison pożegnała ich uprzejmie, a Elizabeth poprowadziła Josha do windy. Wszystkie oczy były zwrócone na nich, podkreślając kontrast między jej formalnym garniturem a jego znoszonym ubraniem roboczym. Bez wiedzy Josha, Elizabeth była prawą ręką właściciela hotelu, a także wspólnikiem. Szli przez luksusowe korytarze, przyciągając zarówno dyskretne, jak i jawne spojrzenia. Jednak obecność Elizabeth dawała Joshowi poczucie bezpieczeństwa. Weszli do biura Elizabeth, gdzie rozpoczęła rozmowę, pytając o jego życie, wykształcenie i doświadczenia zawodowe. Josh był szczery, dzieląc się wszystkim zgodnie z prawdą, ale w głębi duszy stracił nadzieję, czując się niewykwalifikowany do pracy w tym miejscu. Zostałeś zatrudniony. Możesz zacząć już teraz, oświadczyła Elizabeth po wysłuchaniu wszystkich informacji Josha. Josh zamrugał z niedowierzaniem, zastanawiając się, czy dobrze usłyszał. Elizabeth powtórzyła z uśmiechem, jesteś zatrudniony. Kiedy możesz zacząć? Zapytała, zapewniając go. Mógł zacząć w tej samej chwili. Uśmiech kobiety był zaraźliwy.
Dorównując entuzjazmowi młodego mężczyzny. Idź do szatni. Tam znajdziesz odpowiednie ubrania i będziesz mógł wziąć prysznic. Widzę, że ciężko pracowałeś dziś rano. Potem wróć tutaj, a ja wyjaśnię ci twoje obowiązki. Powiedziała Joshowi, aby poszedł do szatni. Po wzięciu orzeźwiającego prysznica i przebraniu się, wciąż nie mógł uwierzyć w szansę, która została mu daną. Kiedy wrócił, Elizabeth poinformowała go o zadaniu do wykonania, którym była wymiana drzwi i gniazdek w pokoju pana Simona, właściciela hotelu. Pomimo zdenerwowania, Josh natychmiast udał się do pokoju i rozpoczął pracę, czując spokój i wewnętrzną wdzięczność za nieobecność zastraszającego biznesmena. Jednak jego spokój nie trwał długo. Jesteś nowym pracownikiem. Pan Simon pojawił się nagle i zapytał. Tak, proszę pana. Wkrótce skończę pracę i będziesz mógł korzystać z pokoju, odpowiedział Josh z zaskakującą pewnością siebie. Czy mogę usiąść przy biurku, gdy pracujesz, jeśli ci to nie przeszkadza? Zapytał Simon. Oczywiście, proszę pana, Josh zachował spokój, patrząc, jak wykonuje zadanie niemal perfekcyjnie. Dodatkowo młody mężczyzna postarał się posprzątać cały kurz powstały podczas pracy. Simon zapytał Josha, czy planuje rozwijać swoją karierę w hotelu, zauważając, że wydaje się bardzo pomocny. Josh szczerze podzielił się swoim doświadczeniem i ograniczeniami wynikającymi z braku wykształcenia, które jego zdaniem utrudniałyby mu rozwój zawodowy. Simon, będąc uważnym, zaoferował zachęcające informacje. Oferujemy współpracę ze szkołami, kursami szkoleniowymi i uniwersytetami, jeśli chcesz się uczyć. I nie martw się, twoje wynagrodzenie zostanie utrzymane w tym okresie. Podekscytowany możliwością studiowania, Josh od razu się zgodził. Po dłuższej rozmowie pożegnali się. W kolejnych dniach Josh ponownie rozpoczął studia. Spotykał się również z Alison, od czasu do czasu informując ją o swoich postępach w hotelu. Wszystko szło gładko, ale wkrótce Josh napotkał poważny problem. Gdy nadszedł dzień zapłaty zaległego czynszu, a on nie otrzymał jeszcze swojej pensji. Pomimo grzecznego poproszenia właściciela o więcej czasu, jego prośba nie odniosła skutku. W rezultacie został eksmitowany ze swojego mieszkania, a dwa tygodnie do pierwszej płatności sprawiły, że znalazł się bez rodziny i bliskich przyjaciół, którzy mogliby mu pomóc. Przebywanie na ulicy było niebezpieczne i wiedział, że musi znaleźć inne miejsce do zamieszkania.
Po dwóch tygodniach pracy, nie mając dokąd pójść, wpadł na pewien pomysł. Hotel był otwarty przez cały dzień, a garderoba była zawsze otwarta. Zdał sobie sprawę, że mógłby tam spać niezauważony, zwłaszcza że w nocy nie było tam zbyt wielu ludzi. Przez trzy noce Josh spał w hotelowej garderobie, a przynajmniej tak mu się wydawało. Czwartej nocy Josh obudził się, gdy ktoś dotknął jego ramienia. To była Elizabeth. Dobry wieczór, przepraszam, że cię budzę, ale spanie tutaj nie wygląda na wygodne. Wstał, bojąc się, że może stracić pracę. Niektórzy ludzie mówili mi, że widzieli cię śpiącego tutaj, powiedziała. Josh wierzył, że nikt go nie widział. Będę musiał poinformować o tym pana Simona. To niestosowne, żeby pracownik spał w garderobie, spanikował Josh. Proszę, nie mogę stracić tej pracy, błagał. Jednak Elizabeth wydawała się zdeterminowana i wkrótce potem Josh został wezwany do biura pana Simona. Była prawie północ, kiedy został wezwany do biura Simona. To było niezwykłe widzieć właściciela tak luksusowego hotelu pracującego o tej porze. Zostałem poinformowany, że spałeś tutaj. To jest miejsce pracy, a nie akademik, oświadczył Simon. Simon zaczął, a Josh, prawie płacząc, wyjaśnił całą swoją sytuację. Rozumiem, powiedział Simon, wzdychając. Poproszę moją sekretarkę o zaliczkę na poczet twojej pensji, a tutaj weź te klucze. Masz jeden z najlepszych pokoi w hotelu. Możesz tam zostać na noc. Będziesz traktowany jak gość, ale podczas pracy jesteś pracownikiem, jak każdy inny. Rozumiesz? Josh nie mógł uwierzyć w to, co słyszy. Panie Simon, nie wiem jak panu dziękować, powiedział. Dziękuję, odpowiedział pan Simon, nie musisz mi dziękować. Elizabeth bardzo dobrze o panu mówiła. Kontynuował, powiedziała, że przychodzisz wcześnie i wychodzisz późno. Nie daję ci tego za darmo, zasłużyłeś na to swoją ciężką pracą. Potem Josh nadal przebywał w hotelu, nawet po otrzymaniu pensji i możliwości znalezienia innego miejsca do zamieszkania. Simon nalegał, by został, ale wkrótce stanął przed nowymi wyzwaniami. Simon miał syna o imieniu Caesar, który prowadził luksusowe życie za pieniądze ojca i często przyprowadzał do hotelu kobiety. Pomimo zasad Simona, żaden pracownik nie odważył się donieść na syna szefa w obawie przed negatywnymi konsekwencjami. Ojcze, czy dałeś jeden z apartamentów prezydenckich pracownikowi? Oszalałeś?
Caesar prawie krzyknął na Simona. Simon tylko spojrzał na Cezara rozwścieczonym wzrokiem i szybko przeprosił. Jednak kłócili się, to ciężko pracujący chłopak, a Elizabeth mówi o nim bardzo dobrze. Powiedział Simon, ale Cezar milczał. Kiedyś zajmował pokój, który teraz należał do Josha, ale teraz musiał zadowolić się zwykłym pokojem. Najtrudniejszą częścią nie była utrata pokoju, ale świadomość, że jego ojciec nigdy nie wziął odpowiedzialności za własne czyny, podczas gdy pozornie robił wszystko dla zwykłego pracownika. W głębi duszy Caesar wiedział, że cieszył się tylko pieniędzmi ojca i nie miał ochoty się zmieniać. Zaczął czynić życie Joshe tak trudnym, jak to tylko możliwe. Caesar często szukał Joshe i prosił go o wykonywanie różnych zadań, które nie należały do jego obowiązków, ale zawsze pracowity Josh nigdy nie narzekał. Sprzątanie łazienek, podawanie kawy, a nawet koszenie trawnika należały do zadań, które wykonywał z oddaniem. Pewnego dnia Caesar polecił mu za wszystkie artykuły spożywcze do kuchni. Josh zgodził się i wykonał zadanie z uśmiechem. Obserwując go z daleka, Caesar powiedział: teraz rozumiem, dlaczego mój ojciec tak bardzo cię podziwia. Chciałbym być taki jak ty. Minęły dwa lata. Josh łaskawie odmówił dalszego mieszkania w hotelu, pomimo hojności Simona, i podjął się roli administracyjnej w hotelu, jednocześnie kontynuując studia na uniwersytecie. Podczas przypadkowych spotkań na korytarzach, Alison i Josh nawiązali długie rozmowy, które ostatecznie przerodziły się w romantyczny związek. Nieoczekiwana przemiana zaszła w Caesarze, który wcześniej nie miał cierpliwości do Josha. Wpływ ich przyjaźni sprawił, że Caesar zmienił swoje postępowanie, stając się oddanym pracownikiem hotelu i nigdy nie odmawiając wykonania żadnego zadania. Nawet Simon był zaskoczony, widząc swojego syna pomagającego z bagażem gościa zamiast chorego pracownika. Josh przeżywał złoty okres w swoim życiu i trudno mu było uwierzyć, jak daleko zaszedł. Często myślał o swojej matce i żałował, że nie widzi jego obecnego sukcesu, czując głęboką tęsknotę za nią od czasu jej śmierci. Nigdy nie odwiedził grobu matki, czując smutek, ponieważ została pochowana w publicznym panteonie. Dążył do zapewnienia jej bardziej godnego i pięknego miejsca ostatniego spoczynku, zdecydowany dać jej miejsce spoczynku, na które zasługiwała po dwóch latach. Po powrocie do panteonu ze zdziwieniem odkrył, że grobu jego matki już tam nie ma. Recepcjonista poinformował go, że jego matka została przeniesiona, pozostawiając go zdezorientowanego i zaskoczonego. Zastanawiał się, kto mógł zrobić coś takiego w nowym panteonie. Grób matki był zadbany, ozdobiony kwiatami i zdjęciem. Nigdy nie widział jej tak poruszonej i przepełnionej nostalgią.
Rozpłakał się, ale jego ciekawość zaprowadziła go do administracji, aby dowiedzieć się, kto stoi za tym aktem dobroci. Godzinę później Josh był w hotelu i bezpośrednio przesłuchiwał Simona. Dlaczego to zrobiłeś? Zapytał Simona. Mężczyzna poprosił go, aby usiadł i zaczął wyjaśniać. Mam nadzieję, że możesz mi wybaczyć, że wtrącam się w twoje życie, ale to było coś, co czułem się zmuszony zrobić, powiedział Simon, zanim się urodziłeś. Znałem twoją matkę i byliśmy w sobie głęboko zakochani. Była największą miłością mojego życia. Jednak w jej życiu pojawił się inny mężczyzna i nagle mnie zostawiła. Próbowałem wszystkiego, aby została, ale moje wysiłki poszły na marne. Zbudowałem to imperium, ale ona wciąż mnie odrzucała. Pewnego dnia złożyłem jej niespodziewaną wizytę, a ona zażądała, bym natychmiast wyjechał. Wtedy pojawiłeś się ty, mając zaledwie dwie lub trzy lata. Twój wiek zbiegł się z czasem, w którym twoja matka mnie opuściła, co wywołało w moim umyśle poważne wątpliwości. Wciąż istniała możliwość, że możesz być moim synem, ale tylko twoja matka znała prawdę. Zawsze obserwowałem cię z daleka, śledząc każdy twój krok z mężczyzną, dla którego mnie zostawiła, a który ostatecznie ją porzucił, zostawiając ją i ciebie w niebezpieczeństwie. Postanowiłem zaopiekować się tobą jak własnym synem i nawet zaproponowałem jej małżeństwo. Ona jednak nadal czuła się związana miłością, którą do niego żywiła. Miłość, jak się okazuje, jest rzeczą osobliwą i irracjonalną. W tym momencie zrozumiał, dlaczego jego matka zawsze wyrażała poczucie winy za to, że nie była w stanie zapewnić mu lepszego życia i go go pozbawić. W pewnym sensie Simon kontynuował opowieść. Kiedy dowiedziałem się, że Miller jest chory, nie wahałem się. Wyciągnąłem rękę i zaoferowałem pokrycie kosztów najdroższego leczenia z najlepszym zespołem medycznym. Nigdy wcześniej niczego ode mnie nie przyjęła, ale tym razem było inaczej. Zgodziła się, ale tylko dlatego, że chciała zobaczyć, jak jej syn, ty, osiąga swoje marzenia nawet po leczeniu. Twoja matka zmarła. Dowiedziałem się o jej śmierci cztery dni po pogrzebie, a potem miałem niespodziankę, kontynuował. Kiedy dotarłem do hotelu, w którym się zatrzymałem, zwykle pozwalałem, by poczta piętrzyła się, nie zwracając na nią większej uwagi, więc zajęło mi trochę czasu znalezienie listu.
Który zostawiła dla mnie twoja mama. Prosiła w nim, bym zaopiekowała się tobą, gdybyś tego potrzebował. Była spokojna, wiedząc, że odnajdziesz swoją drogę w świecie, ale podkreśliła, że niewielka pomoc jest zawsze mile widziana. Zawsze kochałam twoją matkę i zawsze będę ją kochać. Dlatego zrobiłem to wszystko dla niej i dla ciebie. Josh pogrążył się w myślach. W końcu przemówił, jesteś moim tatą. Simon uśmiechnął się lekko. Nie, nie jestem twoim biologicznym ojcem. Daniela, jestem bezpłodny. Moja żona i ja adoptowaliśmy naszego syna Kaesara, ponieważ nie mogłem mieć dzieci. Zawsze miałem bardzo silny instynkt ojcowski. Chciałbym powiedzieć ci wszystko od początku, ale bałem się twojej reakcji. Mój syn Cezar spędził wiele lat będąc samolubną i trudną osobą, ale dzięki Bogu zmienił się z tobą, Josh. Chciałem, żeby dla ciebie było inaczej. Chciałem, żebyś osiągnął wszystko w swoim życiu dzięki wysiłkowi i ciężkiej pracy, a ty mnie nie zawiodłeś. Może i nie jesteś moim biologicznym synem, ale w głębi serca czuję, że nim jesteś. Joshowi zabrakło słów, by wyrazić swoje emocje. Po prostu wstał, podszedł do Simona i mocno go objął. Dziękuję za wszystko, za to, że zawsze jesteś po naszej stronie, zdołał powiedzieć Josh. Te proste słowa wywołały łzy w oczach Simona, ponieważ wiedział, że pomimo wszystkiego, co się wydarzyło, Josh nadal będzie pokorną i pracowitą osobą, nawet jeśli teraz wiedział, że może mieć łatwiejsze życie w hotelu. Josh podjął decyzję o kontynuowaniu ciężkiej pracy, tak jak zawsze. Tak nauczyła mnie moja matka, by być zwykłym pracownikiem, pomyślał sobie. Nie chcę wykorzystywać innych. Czuł się szczęśliwy i spokojny, wiedząc, że gdziekolwiek jest jego matka, będzie z niego dumna. Jeśli podobała Ci się ta historia, zasubskrybuj kanał i daj kciuka w górę. Jestem pewien, że spodobają Ci się również inne historie.